Z Keno.
Ja, żeby się nie odwracać do tyłu, to zaczekam, aż tutaj pan... Tak, tak, wiem, tylko mam przesłonięte. Dziękuję bardzo. A tak jak powiedziałem wcześniej, rozmowy faktycznie trwały dobrych kilka miesięcy, ale nie mówię tego, żeby narzekać. Bardzo się cieszymy, że, że tak powiem, zaowocowały podpisaniem, podpisaniem tego kontraktu. To jest tak zwany drugi poziom sponsorski, ja za chwilę o tym powiem. Myślę, że ważniejsze jest to, o czym przed chwilą powiedział pan prezes Szpil, czyli że firma Totalizator Sportowy wybrała do tego projektu markę, markę Keno. Ja przeczytałem gdzieś, to nie jest ustawka, co teraz powiem, w ogóle nie miałem okazji rozmawiać z panem prezesem na temat tego, że wybrana została marka Keno. Przeczytałem, że ten mechanizm, który stoi za marką Keno, pojawił się w szesnastym wieku już podobno w Genui, przy dokoptowywaniu radców czy rajców miejskich. I potem ktoś tam na tym zarobił całkiem niezłą fortunkę podobno.
Tak, tak, to lotto, jak i w ogóle wszelkiego typu loterie pojawiły się właśnie wtedy. <clears throat> Natomiast pamiętajmy, że najstarsze loterie w Europie, chociażby Santa Casa da Misericórdia z Portugalii, to jest tysiąc siedemset sześćdziesiąty trzeci bodajże, oficjalnie zaczynali w, w trzynastym wieku. A na, my nadrabiamy zaległości. Myślę, że to, że Totalizator Sportowy jest w czołówce loterii europejskich, świadczy o tym, że nie tylko dajemy sobie radę na boisku, ale dajemy sobie również radę na rynku polskim.
Umowa daje możliwość, że tak powiem, używania połączonego znaku Ekstraklasa i marki, tej wybranej marki Keno na, na różnych polach, jeżeli chodzi o działalność marketingową, tą tak zwaną P R-owską czy informacyjną, również marketing, również sprzedażową dla wsparcia, dla wsparcia działań sprzedażowych. To, co będziecie Państwo mogli już za chwilę, że tak powiem, obserwować, daje również obecność, obecność stadionową. Tą obecność stadionową, jeżeli chodzi o te prawa, którymi dysponuje Ekstraklasa, tak powiem, my mamy możliwość przekazania jest tylko dwóm sponsorom, sponsorowi tytularnemu, no i właśnie sponsorowi oficjalnemu. Ja za chwilę jeszcze postaram się wyjaśnić, dlaczego się pewnie na przemian będzie pojawiał tytuł partner i, i oficjalny sponsor, ale to może pod koniec, jak dojdziemy do rzeczonej piramidy sponsorskiej. Tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o obecność boiskową, to obok marki T-Mobile to będzie ta druga marka najbardziej eksponowana na wokół, wokół boisk, łącznie z reklamami tak zwanymi trzy D przy bramkach, z obecnością na, na bandach. Również w innych, również w innych aplikacjach będzie to też druga obok marki T-Mobile, czy logotypu T-Mobile Ekstraklasa marka, która się pojawi na strojach, strojach zawodników. Jakbym mógł następny poprosić slajd. Dziękuję.
To jest, że tak powiem, taka kompletna, to trochę odsłaniając kuchnię, może kompletna nasza tak zwana piramida sponsorska i faktycznie to jest ten ostatni klocek, który gdzieś tam brakował w tej piramidzie. My większość tych kontraktów, ale to z powodu stojącego po naszej stronie, mamy podpisanych do końca bieżącego sezonu, czyli czternaście piętnaście, również te umowy, które były podpisywane dwa czy trzy lata temu. Może dwa słowa teraz u nas na, na temat partner i, i sponsor. No u nas, że tak powiem, w tej konstrukcji piramidy pojawia się słowo sponsor i tak była konstruowana oferta. Jak rozumiem, nazwijmy to ze względów korporacyjnych, nasz partner, firma Totalizator Sportowy, preferuje nazwę partner strategiczny i tak to będzie wyglądało. Ja też nie chcę nic uprzedzać, ale powiem tylko, że umowa, wybór jest taki, jak powiedział pan prezes Szpil, czyli Totalizator Sportowy wybrał markę Keno, natomiast tak jak często się konstruuje tego typu umowy, to jest umowa z firmą, w tym przypadku firmą Totalizator Sportowy, i gdyby firma uznała, że z jakichś powodów chce markę zmienić, czy chociażby dla powodów stricte takich taktycznych, promocyjnych chce wykorzystać tę powierzchnię dla nawet, że tak powiem, chwilowej promocji innych swoich marek z portfela marek, to, czyli na przykład marki Lotto, to też są, to ta umowa daje takie możliwości. To mieliśmy okazję oglądać a propos mundialu, to mieliśmy okazję oglądać, prawda, również podczas tego mundialu, kiedy kontrakt, jeżeli chodzi o branżę piwowarską, zawarty z Anheuser-Busch, dawał możliwości pojawiania się różnych marek, także widzieliśmy, czy to na bandach, czy, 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 czy w innych aplikacjach, widzieliśmy a to markę Budweiser, tego amerykańskiego Buda, a to widzieliśmy bramę brazylijską, taką no, największą, tam, tam kultową markę piwa, a jeszcze czasami widzieliśmy Jupilera belgijskiego i, i kilka innych marek. No a właśnie konstrukcja tego kontraktu była podobna, no więc to taki krótki akapit na temat tego, jak jest nasz kontrakt skonstruowany, aczkolwiek, tak jak już powiedzieliśmy, z silnym akcentem na markę, na markę Keno. Może jeszcze jedno słowo, czy dwa słowa na temat pozostałych marek. Tak jak powiedziałem, sponsor tytularny liga się nazywa T-Mobile Ekstraklasa do końca i ten kontrakt jest do końca tego sezonu. W sposób naturalny partnerzy to Platforma N C plus. W tym roku, w tym sezonie zarząd Platformy N C plus postanowił, że tak powiem, utrzymać wyłączność. Miał opcję czy, czy ewentualne prawo do podzielenia się sublicencją. Zakończyły się te rozmowy, jak się zakończyły ich rozmowy, czy, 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 czy wewnętrzne, że tak powiem, plany skończyły się na tym, że postanowili zatrzymać wyłączność. Od bardzo niedawna, od kilku dni raptem mamy nowego partnera na tym kolejnym, na tym trzecim poziomie mamy firmę, firmę Nice, kontrakt podpisany raptem, tak jak mówię, kilka dni temu, a dokładnie wczoraj podpisaliśmy kontrakt też z innym partnerem, z firmą, z firmą Manta i właścicielem marki Manta. Partnerem technologicznym jest Państwowa Wytwórnia Papierów Wartościowych. Partnerzy licencjobiorcy to Panini i E A, Panini dłużej, E A od kilkunastu miesięcy. No i też jak informowaliśmy, myśmy po takiej procedurze przetargowej, która też trwała ładnych kilka miesięcy, po poprzednich kilku sezonach zmienili partnera technicznego czy dostawcę technicznego i to głównie dotyczy piłki, jeżeli chodzi o Ekstraklasę, czyli od początku tego sezonu gramy piłką Adidasa, gramy Brazuką. I faktycznie ten kontrakt podpisany wczoraj z Totalizatorem Sportowym, że tak powiem, domyka ten temat, no, z bardzo godną firmą Totalizator Sportowy.
Bardzo panom.